Poczekajcie, poczekajcie jeszcze chwilę.
Sugerujesz coś?
Poczekajcie, chłopaki, sami nie będziecie, jeszcze musimy kogoś zaprosić.
Polej coś.
Zaraz, zaraz zaczniemy, a w tym pojedynku Mega Kot kontra Kruszwil. Wielkie brawa dla nich. Okej, ale do stołu zapraszamy teraz nasze panie. A więc teraz zapraszamy Ewelinę, Ewelonę Kubiak. A jej przeciwniczką będzie Magdalena Maluba Luba.
Raz, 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 raz.
Siema, cześć. Drugi pojedynek oficjalnie to Maluba kontra Ewelona. Wielkie brawa!
Rozwalimy ich.
Wygram to.
No dobrze, czas zacząć oficjalnie z wami. Słuchajcie, podstawowe i pierwsze pytanie dla was, jak i dla poprzednich uczestników i uczestniczek. Czy macie ochotę na drinka?
Koniecznie.
Zapraszamy wódzianki.
Proszę, pijemy.
Ja bezalkoholowego jak można.
Słyszałam, że są jakieś wódzianki.
Słuchajcie, drogie wódzianki, zapraszamy z drineczkami, ale jedno pytanie, czy możemy dla Kruszwila przygotować bezalkoholowy drink? W drodze wyjątku. To jest prawdziwy twardziel.
Wow!
Chyba nie, mówią.
Już wiadomo, kto wygra.
Ej, Kruszel, pijemy. Obiecałeś mi.
Pijemy, pijemy, ale ja będę miał w sumie taki mój mały debiut dopiero na Alkomaster. Ja się wstrzymuję, czekam.
Debiut? Wczoraj byłeś pijany.
Do tej pory jestem abstynentem, ale i tak uważam, że jednak mam przewagę.
Kruszel, bzdura, wczoraj chlałeś całą noc.
No nie, właśnie.
Nie.
Ja mam na to dowody.
Chlałeś. Ja mam dowody, że nawet jechałeś chyba nawalony dzisiaj do Warszawy.
No dobrze, dobrze, dobrze.
Marek, może <clears throat> zacznę tutaj od ciebie, bo na pewno budzisz największe kontrowersje. Oficjalnie mówisz, że jesteś abstynentem, dzisiaj też nie chcesz pić drinka.
Bzdura, bzdura, on ci kłamie. On ci kłamie, bzdura.
Ale przecież ty wiesz, po co się wykłócasz? I tak nikt ci nie uwierzy, przecież to od razu po twarzy widać.
I jakbym mógł jeszcze raz zapytać cię o wiek.
Widać po tobie chyba.
Ile masz lat teraz?
Ja mam w tym momencie 16 lat.
Masz 16 lat, także no oficjalnie.
Jest nawalony, widziałeś? Mówi, że ma 16 lat.
Jestem trzeźwy. Tak wygląda trzeźwy człowiek, który nie pije, nic nie bierze, jest kulturalny, a tak wygląda człowiek, który